Zakon Bene Gesserit jest jednym z najpotężniejszych ośrodków władzy w uniwersum Diuny. Zawdzięczają to przede wszystkim wyszkoleniu każdej z sióstr, które nieraz kończyło się śmiercią kandydatki w schierarchizowanej strukturze, na czele której stała matka przełożona z jedyną i niepodzielną władzą oraz jasny, tajny cel, do którego dążą od tysiącleci. Nie zależało im na siłowemu przejęciu imperium, ale na stworzeniu mężczyzny, który uratuje ludzkość przed niechybną zagładą. Początkowo zgromadzenie żeńskie, bo tak nazywano Bene Gesserit na samym początku jego istnienia, było organizacją skupiającą pozostałości czarodziejek z Rosaka, które zaczęły tracić swoje moce, a na ich czele stanęła pierwsza i jedyna na wiele lat, matka wielebna Rakela Berto Anirul. Została otruta przez Ticję Cenwę, ale jej organizm, popchnięty na skraj śmierci, zwalczył działanie trucizny i odblokował wgląd do pamięci genetycznej wszystkich żeńskich przodków. Od tamtej pory podpowiadały jej i pomagały w przewodzeniu zgromadzenia. Jej głównym celem zostało stworzenie kolejnych matek wielebnych, które będą mogły kontynuować jej dzieło i zapewnić przetrwanie zgromadzenia. Udało się to dopiero Dorotei, wnuczce Rakeli, która przyjęła nową truciznę i dzięki doskonałemu przygotowaniu jej organizm zwalczył ją i również odblokował wgląd do innych wspomnień. Dlaczego matki wielebne były tak ważne w zakonie Bene Gesserit? Jakie moce faktycznie posiadały i jak były potężne? Tego dowiecie się z poniższego filmu. Jak zawsze dziękuję moim wspierającym, którzy umożliwiają mi kontynuowanie pracy nad moim kanałem oraz wszystkim fanom, którzy motywują mnie do dalszej pracy. W czasach przedstawionych w Diunie Franka Herberta, zakon Bene Gesserit był ośrodkiem władzy o ugruntowanej pozycji w panującym wówczas systemie politycznym. Choć wielu ludzi zdawało sobie sprawę, że siostry są potężne, a cele ich organizacji niejasne i tajne i nazywano je potocznie wiedźmami, to wielu z nich, w tym sam imperator Padyszach, Shaddam IV, korzystał z ich usług, a co więcej, ożenił się z jedną z nich, podobnie jak jego najlepszy przyjaciel, doradca i asasyn, hrabia Hasimir Fenring. Akolitki Bene Gesserit w tamtych czasach były niezastąpione dzięki swoim talentom, umiejętnościom oraz możliwościom. Oficjalnie, służąc na dworach wysokich rodów, zawsze stawiały cele i rozkazy zakonu ponad swoje zobowiązania, dlatego chociażby Anirula Corrino nigdy nie dała swojemu mężowi, imperatorowi dziedzica, tylko same córki.
Każda z sióstr Bene Gesserit posiadała szereg potężnych umiejętności, były świetnie wyszkolone fizycznie, psychicznie i intelektualnie. Posiadały ogromną wiedzę z wszystkich dziedzin życia, potrafiły analizować i przewidywać i dostosowywać się do zmiennych warunków. Dzięki wyszkoleniu w metodzie Prana Bindu miały kontrolę nad wszystkimi mięśniami, a nawet komórkami swojego ciała, co umożliwiało im chociażby wybór płci swojego dziecka, ale także osiągnięcie niesamowitej szybkości i precyzji ruchów, co stosowały w swojej sztuce walki, zwanej przez Fremenów magicznym sposobie walki. Wszystkie z nich były piękne i atrakcyjne i korzystając z kontroli nad swoim ciałem, w tym wydzielaniu feromonów i odczytywaniu podświadomych znaków wysyłanych przez innych, stały się mistrzyniami w uwodzeniu, a ich najpotężniejszą bronia był głos, za pomocą któremu mogły narzucać swoją wolę innym ludziom. Właśnie te umiejętności musiała posiąść każda akolitka Bene Gesserit, by stać kandydatką na matkę wielebną. Sam rytuał był śmiertelnie niebezpieczny i bolesny i po tysiącach lat usprawnień siostry wynalazły truciznę, która była używana w procesie przemiany, czyli wodzie życia. Była to ciecz zawierająca ogromne skondensowane ilości przyprawy z Arrakis, która oprócz wejścia w stan bliski śmierci odblokowywała psychiczne możliwości kandydatek, zwiększając potencjał ich mózgów, ale o tym za chwilę. Opanowanie umiejętności, o których wspomniałem, umożliwiał organizmowi zneutralizowanie trucizny i odblokowanie wglądu do innej pamięci. Wszystkich przodkiń Matki Wielebnej, ale nie tylko. Czym się więc różniły matki wielebne od pozostałych akolitek? Przede wszystkim, jak już wspomniałem, było to odblokowanie innych wspomnień, dzięki czemu często mimo stosunkowo młodego wieku taka kobieta dostawała mądrość i doświadczenie tysięcy pokoleń wstecz. Potrafiły również przekazywać swoje wspomnienia innym matkom wielebnym, by ich umysły i doświadczenie przetrwały w świadomości innej siostry. Ponadto poziom ich opanowania prana bindu stawał się mistrzowski, dzięki czemu mogły stosować głos wobec wszystkich, często nawet u osób wytrenowanych w odpieraniu go, jak na przykład dawna Kwisatz, matka Letea, która potrafiła głosem zmusić do popełnienia samobójstwa inne matki wielebne. Potrafiły również dostrzegać najmniejsze biochemiczne zmiany zachodzące w ciałach innych ludzi, co umożliwiało im oddzielenie prawdy od kłamstwa, dzięki czemu część matek wielebnych stawała się prawdomówczyniami, jak chociażby Gaius Helen Mohiam, która służyła samemu imperatorowi. Matki wielebne potrafiły wszystkimi zmysłami analizować otoczenie wielopoziomowo, wychwytując najmniejsze sygnały, niewidoczne dla innych. Część matek wielebnych wyróżniała się umiejętnościami od pozostałych. Niektóre miały idealną zdolność zapamiętywania, segregowania i analizowania danych prawie na poziomie mentackim.
Po odpowiednim przygotowaniu zostawały Kwisatz matkami, których zadaniem była opieka nad programem eugenicznym, którego celem było stworzenie Kwisatz Haderach przez łączenie i przekazywanie odpowiednich genów w różnych pokoleniach. Kwisatz matka była ukrytą rangą i inne siostry, oprócz matki przełożonej, nie znały jej tożsamości. Jeszcze inne posiadały bardziej rzadkie umiejętności, jak wspomniana wcześniej Letea. Posiadała ona ograniczoną zdolność prekognicji, czyli przewidywania przyszłości, która uaktywniała się w momentach zagrożenia dla zakonu Bene Gesserit. Wszystkie te umiejętności sprawiały, że matki wielebne były jednymi z najpotężniejszych osób w Duniversum. Gdyby tylko chciały, z łatwością dzięki machinacjom, manipulacjom i uwodzeniu mogły przejąć faktyczną władzę w imperium, ale nie były tym zainteresowane i skupiały się na szerszym podejściu do przetrwania cywilizacji ludzkiej. Nie oznacza to, że stanowiły najsilniejszą armię, ponieważ nie były wyszkolone w sztuce wojennej i nie były liczne. Sytuacja zmieniła się bardzo po czasach Boga Imperatora, gdy Landsraad przestał istnieć, a wielkie szkoły stały się jedynymi podmiotami władzy w dawnym imperium. Wtedy Bene Gesserit zaczęły rekrutować mężczyzn, często w wyniku programów eugenicznych, by stworzyć armię, dzięki której mogłyby przeciwstawić się Tleilaxianom, Ixianom czy czcigodnym macierzom, ale to opowieść na inny materiał. Choć metody działania zakonu były wyrachowane, często brutalne, to jednak przysłaniał im bardzo ważny cel, mianowicie przetrwanie ludzkości. Nawet po porażce programu Kwisatz Haderach, jak uważały Bene Gesserit, w dalszym ciągu szukały zagrożeń i przygotowywały ludzkość do ich odparcia. Co ciekawe, inne kultury przejęły sposób tworzenia matek wielebnych i dostosowały do swoich wierzeń, jak na przykład Fremeni i ich Sajadiny, czy diaspora żydowska, która zamieszkiwała Gammu. Więcej o początkach Bene Gesserit oraz matek wielebnych dowiemy się z nadchodzącego serialu Diuna, Proroctwo, którego premiera będzie już 18 listopada na platformie Max. Z tego miejsca zapraszam Was do serii dotyczącej ów serialu, a tymczasem pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.